Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy recenzję gry e, Driver siedemdziesiąt sześć z dwa tysiące szóstego roku, czy tam siódmego, e, szóstego. E, grę na P S P e, i gra, która jest, e, e, którą już mieliście kiedyś w Ultragraniu, ale teraz pomyślałem, no bo przejdę i wam tutaj trochę o niej opowiem. Już mieliście jakieś recenzję Driver San Francisco, e, który mi się podobał, ale czy ja to lubię? Jeżeli kiedyś przeszłem e, i ja tutaj po-, ponownie przeszłem, no to chyba, że drugi raz mi się chciało, to chyba lubię. No i tak, lubię. E, gra jak najbardziej jest ogólnie dobra. E, nawet bardzo dobra, bym rzekł. Naprawdę taka ciekawsza gra, tą konsolę bardzo, bardzo warto ją zdobyć. E, ale o co chodzi? O co chodzi? No kurde, Driver jak to Driver. E, ale s-, wszystko spokojnie po kolei. Więc tak, mamy yy, klasyczną rozgrywkę. Jedziemy sobie i są misje yy, główne, są, yy, jest otwarty świat i misje poboczne. I mamy naszego gostka i tak, możemy sobie oczywiście jeździć samochodem i też strzelać. Do strzelania przejdziemy. I tak, jak wiecie, ja niezbyt lu-, nie, lubię, nie, niezbyt często gram w samochodowe gry, ja się w ogóle na tym nie znam, na samochodach, ale tutaj mamy system zręcznościowy i bardzo przyjemnie się jeździ, bardzo fajnie. Jakąkolwiek furą, motorem, bardzo fajnie, w ogóle dużo mamy właśnie aut jakiegokolwiek, e, mamy masę ich, jakieś auta, ciężarówki, różne motory, motory różne, różne. E, więc naprawdę tu możemy ró-, dużo różnych spotkać, możemy mieć we swoim garażu, możemy je pimpować, w nitro je wstawić, lakiery zmieniać, dużo, dużo takich spraw jest. No i oczywiście za kasę, za którą zbieramy w grze. E, po ukończeniu misji w grze filmiki są przedstawione i na silniku gry, i jako komiksowe, zaliczam to na plus. E, mamy, e, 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 <laughs> świat, e, Nowy Jork, który jest bardzo dobrze zrobiony, całkiem nawet duży. E, mamy Manhattan, Jersey i Long Island. E, jest po czym tutaj, e, sobie <laughs> jeździć, czy tam chodzić, jak kto woli. E, więc gra się jest ogólnie bardzo dobra, ale strzelanie. Ogólnie system strzelania jest bardzo dobry, ale broni mamy taką sobie ilość. Mamy dwa rewolwery, e, pistolet maszynowy, A K czterdzieści siedem, granatnik i strzelbę. I to, to nie jest, może mieć gra nawet tych mało, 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 e, ten ilości broni, ale, e, chodzi o samo strzelanie. No i strzelanie w, samo, w samej grze <laughs> poszło. Strzelanie w samej grze jest, e, bardzo miło zrobione, ale jak wrogowie to otrzymują, oni są zbyt kuloodporni. Kul-, kuloodporny mnich. Też kiedyś był taki film, tak, kiedyś o nim nawet chyba wspominam, taki akcjo, komedia, sztuki walki, fantazy. E, bardzo fajny, muszę wam powiedzieć. E, Tak, <laughs> tam był gościu w takim gangu Fantastic, on się nazywał. Był Brytolem, ale wszyscy w jego gangu to byli Amerykanie, film się dział w Ameryce, nieważne, bo to było dziwne, ale bardzo fajny film. E, wam powiem, <laughs> no, więc wrogowie tutaj, no, goście potrafią trzy, trzy aż strzały ze strzelby przyjąć. To jest naprawdę słabo, tu też maszynówka to ile idzie, cały magazynek na jednego. I też, bo gra ma gdzieś około trzydzieści misji. Wydaje się to dużo, ale wam powiem, gra trwa jakieś trzy godziny ponad, no może do czterech. Gra jest za krótka moim zdaniem. Jak na grę typu z otwartym światem powinna trochę dłużej trwać. Parę misji by mogli dodać. Te misje są bardzo ciekawe, ale przy... Bo tak, i tutaj jest kolejny mój zarzut. Mamy wychodzenie z auta i możemy sobie strzelać z jakiejkolwiek broni, zawsze możemy sobie wyjąć, pokupywać amunicję, wszystko fajnie. Ale przy pierwszej połowie gry może raz, najwyżej dwa, ale dwa to, to naprawdę w to wątpię, że aż tyle było. Wyjdziemy z auta, w misji sobie postrzelamy. Najczęściej zawsze mamy trzy, trzech wrogów do <laughs> strzelenia na jednej misji, jak wychodzimy z auta, ale przy drugiej połowie no to już jest parę takich w, w misji typu chodzi się i strzela, ale są bardzo króciutkie. I wam powiem, yy, yy, ale mówicie, ale Driver to jest przecież o jeżdżeniu, nawet sam tytuł mówi, kierowca, no to na to się skupiamy. Dobra, dobra, ale jak twórcy dają mi tą mechanikę, to ja bym chciał z niej trochę pokorzystać. Yy, więc no, wypadałoby trochę więcej misji do tego przygotować. A to takie mało, króciutkie. W ogóle same misje główne są fajne, bo są ciekawe, ale misje poboczne nuda, jakieś kurde jeżdżenie na czas, jakieś destruction derby, jakieś coś tam, weź rabusia, odstaw na bezpieczne miejsce, jakieś takie gówna. W ogóle, chociaż ich jest pięćdziesiąt może tych misji, jest naprawdę, można w nich długo, długo siedzieć w tych pobocznych, ale są bardzo nudne i słabe, muszę przyznać. Ja właśnie myślałem, pamiętam kiedyś, że a, taka krótka gra, bym sobie może dorobił czas przy tych misjach, bo tak jeszcze chciało mi się w to pograć, ale patrzę na te misje poboczne, mówię, mam je w dupie, <laughs> wam powiem. Ale miasto, ogólnie gra graficznie, o Jezu, przepraszam, eee, chaos. Gra graficznie ogólnie jest bardzo fajna, trzeba przyznać. E, czy to postacie, czy ogólnie otoczenie auta, wszystko fajnie wypada. Wiadomo, że to nie jest najwyższa sztuka, jaką można na tej konsoli wykorzystać, ale no e, tutaj wiadomo, gra z otwartym światem, więc trzeba to inaczej do tego trochę podejść. Więc graficznie też na plus. Muzyka plus, e, moim zdaniem jest e, tutaj licencjonowane stare hity z lat siedemdziesiątych, więc e, zawsze będzie fajnie i e, ogólnie moim zdaniem tamta muzyka z tamtych czasów ta rozrywkowa, o e, tak e, ująć, to jest moim zdaniem nieskończenie lepsza od tej, co teraz się puszcza w radiu. Tutaj jest moim zdaniem jest bardzo fajnie. Oczywiście nie każdy tutaj, e, co, je, co jechałem e, w tej grze, każdy mi kawałek przypadł do gustu, ale e, to właśnie stare hity z lat siedemdziesiątych e, są do dzisiaj fajne i e, warto jest tutaj posłuchać, więc e, w trakcie jazdy robimy rozróby w grze, więc jak najbardziej na plus. Misje, jak mówiłem, w kółko prawie jeżdżeniem, znaczy to jest różnicowane, musimy kogoś śledzić. Tutaj trzeba, a i po, y, policja. Jak wiadomo, w tych grach serii Driver, czy nawet rozejrzymy się po G T A, czy po czymś, uciec od policji jest trudno, ale w tej grze pa, parę tam lekko ich powymijamy i już oni już tracą, nie widzimy, gdzie jesteśmy. Gdzie, gdzie my, oni nie wiedzą, gdzie my jesteśmy i tak, o Jezu, ale to głupie. Policja jest tutaj tak tragiczna, w ogóle nie ma przy niej trudności, bardzo słabe to jest. Pamiętacie, co stare drivery, no to tam to w kółko nas się wpierniczali, a tutaj bardzo kiepsko, nie podobało mi się to. No ale mówię, tutaj raz trzeba śledzić, tutaj w ogóle jest też misję mamy i w ogóle to możemy wykonywać, że można kierować i jednocześnie strzelać z auta, ale to nie jest tylko takie drive-by, jak mieliśmy w G T A, tamto to było słabe, ale tutaj mamy naprawdę to dopracowane i mi się wydaje, że przez to nie ma dużo misji chodzonych, bo możemy jechać i strzelać jednocześnie dlatego i to jest bardzo fajne są te, te misje, bo wtedy nie mamy aż takiej nudy, yy, że by mogli zrobić misji, o teraz pojeść tu, teraz tu i tu i tu, możesz cały czas jeździć, a tutaj mamy jednak tutaj yy, nie tylko możliwość, że kogoś zepchnąć, wiadomo, uderzyć autem o auto, a też jeszcze strzelić, więc to jeszcze bardzo fajnie. Chociaż tutaj kilka kul zakacza i możemy sobie z, z helikoptera strzelić, to akurat trochę śmieszne. E, Ale nieważne. W grze też są jakieś misje, że trzeba coś z, ukraść, tutaj iść nawet z, podkraść samochodem, tutaj musimy takim e, e, wozem e, z takim, wiecie, co takie z tyłu są takie, hak mają z tyłu i można inny samochód przyciągnąć, to tutaj tak też można, e, jakieś coś trzeba ukraść. Naprawdę są fajne, bardzo fajne misje, ale mówię, ilość ich mogło być kilka, parę by zrobili więcej i od razu gra by była jeszcze bardziej, moim zdaniem, na plus oczywiście, bo może dla kogoś <laughs> może przywiązała i czekała, kiedy się skończyła, a moim zdaniem właśnie ja chciałem jeszcze więcej, jeżeli chodzi o tą grę. No tak, czy coś jeszcze więcej do dodania? No bo w sumie tutaj się tro- trochę porozwodziłem na temat i w sumie, no w sumie w grze też są takie znajdźki, ich jest sto pięćdziesiąt, jeżeli dobrze pamiętam, takie gwiazdki i te gwiazdki trochę ich zebrałem, kiedyś nie, ani razu nie zebrałem ich wszystkich, ale i za jakimś razem i za tam trochę ich ponazbierałem, bo wiadomo, można sobie tak przedłużyć grze i ich detekcja kolizji, raz wejdziemy w nie i e, trzeba trafić odpowiedni punkt e, e, w środek tych gwiazd, żeby nam zaliczyło ich. Nie wiem, raz tak jest, raz nie. Trochę to takie nieprzemyślane, wam powiem. No, więc chyba nie ma co tu więcej jeszcze mówić. Ja tutaj chyba już nie mam nic więcej takiego do powiedzenia. No i tutaj są też misje na czas, ale czas jest taki odpowiedni, bo ja ogólnie <laughs> jestem takim człowiekiem, gdzie nienawidzę misji na czas. Jest to dla mnie największe gówno, jakie powstało. Ale jest ileś tam gier, <coughs> ileś tam gier, które mi tam te misje nie sprawiają problemu. I to jest misja czas, to nie ma właśnie problemu, właśnie normalnie wszystko mogłem dojechać. Właśnie ten Driver, on mi się wydawał jak właśnie San Francisco, że on jest zbyt łatwy. Aż myślę, że San Francisco nawet było lekko trudniejsze od tego, naprawdę. On był taki siedemdziesiąt sześć, on jest taki bardzo łatwiutki, ta gra, a co nie znaczy, że jest zła, bo jak mówiłem, gra jest naprawdę bardzo dobra, mimo że ma te moim zdaniem minusy, ale jak najbardziej strasznie miło mi się w nią grało. Jak najbardziej warto w nią sobie, moim zdaniem, oczywiście pograć, więc yy, i tak trochę już powiedziałem na jej temat, yy, pewnie po recenzji mi się tutaj jeszcze przypomną jakieś yy, dziwne rzeczy, jeszcze tak myślę, co byśmy, co ja bym mógł tak jeszcze powiedzieć. Jeszcze może taki z yy, kamerę ustawić taką ala filmową, że z danego kadra będzie nasza filmowa w zwolnionym tempie. Przy niektórych akcjach fajnie to sobie włączyć i popatrzeć, jak na przykład gdzieś z rampy wylecimy i do kogoś strzelamy. Yy, ale tak to mało to wciskałem. Yy, ale fajnie, że nawet taki bajerek został yy, dodany, więc co, to na tyle, dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć. Dobra, oczywiście, że mi się przypomniało, tutaj jeszcze wam pokażę moje pudełko. Jeżeli chodzi o wersję na P S P, bo tylko <laughs> to jest ekskluzyw w ogóle na tą konsolę, taki spin-off sobie fajny zrobili Ubisoft i tak, Sumo Digital w ogóle zrobiła, nie Ubisoft Reflection jak zwykle. Mamy premierówkę, tutaj jest napis nie sprzedawać osobno. Mi się wydaje, bo wtedy Ubisoft na P S P robił takie paki gier i było na przykład Splinter Cell i Rainbow Six w jednym opakowaniu takim kartonowym, czy też i tam były osobne pudełka z grą, czy też oba Ghost Recony, oba Prince of Persia i też pewnie Driver był z czymś jeszcze wpakowany. Na pewno jeszcze mam takie, że nie sprzedawać osobno Splinter Cella. Tak, i mamy tutaj premierówkę. Taki fajny, w ogóle jeszcze zapomniałem powiedzieć, klimat w tej grze lat siedemdziesiątych jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Muszę przyznać, naprawdę dobrze nas cofa w te czasy. My mamy tutaj to wszystko w grze też można grać na multiplayerze, ja nie miałem okazji ogólnie. Tutaj bluzgi przemoc, tu wszystko co możemy robić w tej grze, tu obrazki, tu wszystko. Standardowo tutaj mamy płytę i tu instrukcję. Tutaj o Ubisoftie i tu mamy czarno-białe, klasyk ogólnie. Wszystko tutaj możemy dobrze znać. No jeszcze to pierwsze P S P jest pokazane, wszystko, wszystko wiadomo, te tutaj no boost, tutaj, że możemy do tyłu spojrzeć, klakson nawet jest, różne takie sprawy. Muszę pochwalić mapę w tej grze. Jak się wchodzi do menu i tam można zerknąć na mapę. Mapa w tym driverze jest bardzo dobrze zrobiona, można ją obracać, przybliżać i wszystko, wszystko tak dobrze widać, że nie można ten się pogubić z czymś, dobrze wszystko wrogów widać, plansza, więc mapa też jest dobrze zrobiona. Bo oczywiście w sandboxie też to bardzo ważne i tutaj widać, shooter w folii usterkę mam, ale trudno, niech tak już będzie na półce. Tutaj mam jeszcze numer, jaki gra ma swój i tyle. Więc ja wam już nie będę więcej zabierał więcej czasu, to było na tyle. Dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć.